Dzień dobry kochani. Dziś wspólnie przygotujemy ciasto lava cake z nadzieniem z zielonej herbaty matcha. Do skorupki użyjemy mojej ulubionej kuwertury gorzkiej. Nadzienie to zielona czekolada z matchą. Oprócz czekolady potrzebujemy 125 g masła, 2 jajka, 2 żółtka jajek, łyżeczkę mąki oraz 4 łyżeczki cukru. Ja wybrałem gorzką kuwerturę Chocoyoco. Słodkie nadzienie będzie się bardzo dobrze komponować z gorzką czekoladą. Dwie tabliczki czekolady wkładam na około minutę do mikrofalówki. Moc ustawiam na około 600 W. Nie bójcie się, jeżeli nie roztopi się po minucie, ustawcie na kolejne parę sekund. Kuwerturę mamy już roztopioną. Teraz wystarczy opuścić trochę czekoladę, naciąć róg i wycisnąć do garnka. Teraz do 125 g czekolady dołożymy 125 g masła. Całość delikatnie podgrzejcie. Ustawiamy piekarnik na 220 stopni. I mamy teraz chwilę na ubicie jajek. 2 jajka, 2 żółtka, 4 łyżeczki cukru i łyżeczkę mąki. Całość mieszamy przez 3 minuty. Teraz mieszamy obie masy. Wlewamy do foremek. Bierzemy kosteczkę matchy i wciskamy tak, żeby ciasto zalało naszą tabliczkę. Możemy delikatnie potrząsnąć. Tak przygotowane ciasto wkładamy do piekarnika na 10 minut. Po 10 minutach wyciągamy nasze lava cake. Uważajcie, bo foremki są bardzo gorące. Nasze czekoladowe lava cake z nadzieniem z zielonej czekolady matcha jest gotowe. Polecam przybrać listkiem mięty, cukrem pudrem lub syropem z malin. Następne przepisy w kolejnych odcinkach. Śledźcie nasze social media. Cześć!